Dzień dobry. Witam w moim nowym wideo na kanale. I odcinku po prostu, w takim mini vlogu bym, po, bym powiedział. Mam do was taką wielkie pytanie. Co może tej kukurydzy dolegać? Jak widać, tu jest taka. Tu jest taka mała. Malusieńka. Trzy czwarte tego polska to jest taka kukurydza. Nawet, na, a nawet mniejsza. A tam w oddali jest w wysokości mnie. Hmm. Mogę też trochę dalej pokazać. Obraz się trochę będzie trząsł z tego powodu, że jeszcze do mnie nie przyszło yy, ta statyw do, do telefonu jeszcze nie, nie przyszedł. Więc trochę tak z rączki ciężko to, to się nagrywa, bo się strasznie obraz trzęsie. Jak mogę, tak nagrywam. O, tu jaka duża przykładowa kukurydza jest. O, ona jest taka ogólnie mówiąc. Taka do kolana bym powiedział. Taka duża jest. A tutaj o, tak. Jeszcze wam pokażę w takim jednym miejscu. Wam pokażę kukurydzę. Czemu ona jest fioletowa? Ona jest wręcz fioletowa, zobaczcie. Na jej liście. One są fioletowe. O, taka cała fioletowa prawie. Czego jej brakuje? Jakiego składnika jej tutaj brakuje? Ja nie mam żadnego pojęcia, co to może jej brakować. Jak widać, tu jest cień. Też ta kukurydza ładna. Taka kubka jest. Taka bym powiedział tak gdzieś do... Nie wiem, do łokcia. Tutaj to jest bardzo mokro. Tutaj deszcz pada. To tutaj wszystko się zbiera woda. O, tutaj jechałem ostatnio tędy, jak widać, skuterem. Się to topiłem. Tutaj teraz o, mogę sobie spokojnie sobie iść. Więc tu z tym też nie jest aż tak mokro. Kurde, o, tam jaka jest licha, zobaczcie. No, co tam pójdę, zobaczycie. Czy ktoś wie, co może jej dolegać? Bo czegoś jej brakuje, tylko nie wiemy czego z tatą. W opisie, jeśli nie zapomnę, to wkleję wam, co tutaj było pod nią dawane, jakie nawozy. O, zobaczcie.
Moja noga, kukurydza. To jest nic. Jest taka malutka jak diabli. Mm. O, jaki duży placek, co tu prawie nie ma. To jest połowa. Można powiedzieć, że połowa. To nie ma, nie ma kukurydzy. Tutaj się zapadam. Nawet. O. Bo tutaj są wszystko, idzie tutaj woda, tędy idzie, jak pada deszcz. Takie są takie ślady. O. A tutaj kukurydza jest taka duża. Zobaczcie. To może być tego przyczyną. A wszystko było nawożone tak samo. Wszystkie te kawałki, o. Tu jest wyższe ode mnie gdzie niegdzie. Taka o. O, taka kukurydza. Zresztą teraz wyjdę, mi pozwólcie. O. Taka kukurydza tu jest. Tam jest taka o. I co może być tutaj tego przyczyną? Jestem bardzo ciekawy, co mi napiszecie. Do widzenia.